Hiszpania. Słońce jak w Hiszpanii. Klimat jak w Hiszpanii. No ale tak jest właśnie w tym momencie u Palm z Lubska. Przyjechała pierwsza seria palm i innych roślin. Piękne drzewa oliwne. Takich, takiego formatu jeszcze nie było. Dopiero jesteśmy w trakcie rozładunku i układania tego wszystkiego. Tak więc na samym początku też od razu mówię ceny. Ceny jak zawsze będą znane dopiero po niedzieli, bo tutaj organizacyjnie trzeba się zająć tymi wszystkimi rzeczami. Ale jak widzicie, no bardzo, bardzo piękne drzewa oliwne. Mówię, takich jeszcze, takich jeszcze nie miałem. <coughs> Sami widzicie, klimat śródziemnomorski można sobie zrobić bardzo, bardzo niesamowity. Tutaj taka ciekawostka. O, proszę bardzo. Jaka robusta z odrostem. Cyk. Wiem, że niektórzy z mniejszych potrafią dzielić i rozsadzać. No ciekawe, kto się odważy coś takiego rozsadzić. <laughs> Od razu mówię, ee, nie będzie policzone jak za dwie, po prostu będzie jak za jedną, a to będzie taki bonusik po prostu do tej, do tej palmy. Zobaczmy, co tam jeszcze dalej się pojawiło. Mamy jeszcze tutaj przymrozki, takie jak chociażby dzisiaj nad ranem, więc też z uwagi na to cykasy mniejsze, większe, różnej wielkości. Stoją na razie na hali. Po niedzieli to wszystko będzie już na placu zorganizowane, ale też niesamowite, niesamowite grube pnie i to wszystko nie z żadnych upraw szklarniowych, to wszystko po prostu z pola kopane i naprawdę jakość jest niesamowita. Do tego dochodzą strelicje, e, Reginae i Augusty. Tak więc sami widzicie, jak to, jak to można sobie świetnie się poczuć w takim klimacie. O. Niektóre z kwiatami, niektóre w rozkwicie. To wszystko na placu wyląduje, jak się zrobi troszeczkę cieplej. Ale na ten moment, na ten moment to jeszcze będzie stało tutaj. Oczywiście wycena będzie podana, tak jak mówiłem, po niedzieli, jak w przypadku pozostałych roślin. I wtedy tak czy inaczej to będzie do waszej dyspozycji. Tak więc patrzymy, co jest dalej. O, o właśnie, a tutaj mamy co? Klasycznie Juka tak zwana czerwona, Hesperaloe parviflora, filifery, palmy pakistańskie, trawy drzewiaste, dasyliriony, juki rostraty mniejsze, karłatki, Dasyliriony longissimum. Tam mamy małe wagnerianusy. Co tutaj jeszcze można zaprezentować? Juki rostrat, no jest tego, jest tego, jest też drobnica taka, żeby też było, jak to się mówi potocznie, na każdą kieszeń. Małe wulkano, też przyjadą bardzo duże wulkano, może inaczej, nie takie bardzo duże, ale duże wulkano. Eee, mamy wagnerianusy, tam wagnerianusy, tam trawy drzewiaste, noliny, Nelsoni mniejsze, palmy pakistańskie, różne trawy, trawy. Eee, tutaj też dasyliriony, butie. Tam z tyłu nie widać tego wszystkiego. Różne rozmiary trachykarpusów, pnie metrowe, pnie półmetrowe, robusty, filifery, butie, eriospaty, butie kapitaty, trawy drzewiaste, cała masa egzotyki, cała masa egzotyki, która po prostu powinna zagościć w waszych ogrodach. Zobaczcie, coś pięknego. Coś pięknego i teraz proszę uwierzyć w to, że możecie to mieć w swoich ogrodach. Ja mam w swoim ogrodzie od wielu lat i to wszystko u nas rośnie. No, oczywiście, tak jak zawsze na moich filmach wspominam, że trzeba to na okres zimy zabezpieczyć, jeżeli uprawiamy w gruncie. Nie jest to żadna filozofia, nic trudnego. Bardzo prosta sprawa, ale tak jak mówiłem, no nie będę teraz się tam, nie dostanę się do tyłu, żeby pokazać to wszystko i też jeszcze nie będę rozpinał tych roślin, bo musimy tutaj poukładać, jeszcze miejsce zrobić, bo za chwilę będzie kolejna ciężarówka, ale taka to, to jest okazałość tej egzotyki. Naprawdę bardzo dobrej jakości rośliny, jak zawsze zresztą ze sprawdzonych plantacji, które odwiedzam ze dwa razy w roku. Zawsze jest tak, że powiedzmy zacznę troszeczkę od końca, jadę tam w sierpniu wybierać rośliny na kolejny sezon. Jak już je wybiorę, lecę w lutym zobaczyć, w jakim są stanie, bo niektóre, jak to się mówi, wypadają. I kolejna podróż jest przed samym załadunkiem, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko jest w takiej kondycji i takiej jakości, jakie było od samego początku.
Trochę się styrałem, nie powiem. Zresztą, zresztą ludzie, którzy pomagali przy rozładunku też, bo, bo dużo tej roboty trzeba zrobić po prostu ręcznie. Tak więc kwestie organizacyjne, wyceny to jeszcze przed nami i będziemy startować. To jest najbardziej optymalna pora do tego, żeby wystartować ze sprzedażą i z sezonem. Chociażby z uwagi na to, że rośliny nie są przemrożone, a trafiają się, już mam sygnały. Ktoś mi dzwonił i się pytał, co można z tym zrobić, bo kupił cykasy przemrożone i jakieś inne rośliny, które po prostu mróz sparaliżował. No i teraz jest, jest ból. Tak więc, jak sami widzicie, sto procent jakości, sto procent dbania o rośliny i o klienta, żeby dostał towar najlepszej jakości. Dlatego cykasy, strelicje i bardziej wrażliwe rośliny stoją na hali i dopiero jak faktycznie ta temperatura będzie bardziej zrównoważona i te dni codziennie będą takie piękne jak dzisiaj, dopiero te wrażliwe rośliny pojawią się na placu, a na ten moment jest jak jest. Także mówię, przed nami jeszcze tutaj dużo, dużo pracy. Na ten moment kończę i tak jak mówiłem, pierwsze posty jak się pojawią na, na Facebooku, Instagramie, na TikTokach, w wszystkich tych social mediach, to będą już e, oferty z cenami, także na ten moment naprawdę nie, jeżeli ktoś będzie pytał, dzwonił, pisał, to no nie, nie, nie będę mu w stanie udzielić takiej informacji, bo, bo tu jest jeszcze pracy dwadzieścia cztery godziny na dobę właśnie w kwestii organizacyjnej. Sami przyznajcie, że pięknie to wygląda. Niesamowicie. A co dopiero jak to wszystko tutaj będzie stało na tym placu. Tak jak zawsze. Do Waszej dyspozycji. Tymczasem dziękuję za uwagę. Zapraszam do zakupów. I, i co tutaj jeszcze dodać? I wszystkiego dobrego. Miłego weekendu.